Wydawnictwo Auditus zaprasza do wysłuchania powieści Małgorzaty Kalicińskiej Dom nad rozlewiskiem. Czyta Marta Klubowicz.
Rozdział pierwszy. Rozpędzona kula śniegu, czyli moje życie w pigule. Zjadam już piętnastą śliwkę. Zrywam je z drzewa w ogrodzie mamy. Śliwy są leciwe, dość niskie, powykręcane ze starości. Przedwojenne. Sięgam po owoce bez wysiłku i nawet nie wycieram ich o spodnie. Jak taką śliwkę węgierkę nacisnąć odpowiednio, pęka na pół, ukazując zielono-bursztynowe wnętrze. Węgierki, te prawdziwe węgierki są słodkie, mają specyficzną, lekką goryczkę i niepowtarzalny aromat. Pod fioletową skórką, cierpką i gorzkawą tkwi mięsista niespodzianka, rozlewająca się w ustach słodko-kwaśno, jeśli są dojrzałe, i bardzo słodko, jeśli są po prostu dojrzałe. Tylko z takich węgierek powidła są świetne. Brązowe, skarmelizowane, gęste. Jest wrzesień. Objadam się tymi śliwkami, bo zrywam je na powidła i krótkie dżemy. Już nie mogę się doczekać smażenia, gadania, mycia spirytusem słoików, tego całego obrzędu. Późno popołudniowe słońce grzeje mnie w plecy. Lekki, ciepły wciąż wiaterek szemrze w gałęziach. Jak tu spokojnie. Już ponad rok tu jestem i nie wyobrażam sobie, jak mogłam żyć w Warszawie, mieście rozpędzonych samochodów, rozpędzonych ludzi, wśród krzykliwych reklam obcego mi coraz bardziej świata, którego byłam fragmentem, rozpędzoną kulą. Jak spędziłam tyle lat bez mamy, śliwek, rozlewiska, kaczki obrażalskiej, Biernackiego, Kaśki, Funia, Mazur.
Dzieci, czy wyście kurwa pogłupieli? Prezes był naprawdę zły. Widać było, jak mu żyłka nabrzmiała przy kołnierzyku. Kiedyś chyba bym coś powiedziała, uspokoiła go, bo takie uniesienie grozi zawałem. On jest w grupie ryzyka A A. Nie, nie, nie alkoholik. Owszem, lubi dać w rurę, jak sam mówi, ale to A A to akurat od ambitny, aktywny. Do tego dochodzi kawa w nadmiernych ilościach, za mocna, za słodka, za dużo, papierosy za mocne, za dużo, za często, stres ponad miarę, zero umiejętności odpuszczenia, zluzowania. Wszystko na hiperpowadze, hiperobrotach i hipertempie. Rozwiedziony. Niedawno, bo żona była z tych wytrwałych, ale jak długo można czekać na faceta? Penelopa czekała dwadzieścia lat, a ta, Zofia jej było, nie miała tyle cierpliwości. Do dwudziestej sama, na ferie z dziećmi sama, do teściów na dwudziestolecie sama, bo firma była w Krakowie na festiwalu, z Jaśkiem do ortodonty sama, Kamilę rodziła sama, bo on, prezes, był wtedy z ważnym klientem na golfie. W końcu miły kolega z dawnych licealnych czasów rozgonił tę samotność i już. No, prezes też święty nie był, ale taki znowu latawiec też nie, choć chciałaby dusza do raju. No bo kiedy? Gdzie? Przecież na dupy też trzeba umieć latać. Mieć chociaż czas. No, czasem jakąś skubną, tak po towarzysku. Biedny pracocholik. Fakt. Żyjemy dzięki firmie, a firma to my, czyli prezes, Wiktor, wiceprezes, czyli Wicek i personel. W nim ja. Kilka dobrych komputerów, najlepsze drukarki, kawiarka i kuchenka, bo niektórzy nie lubią napojów z tej durnej maszyny nalewającej bezduszną kawę do bezdusznych kubeczków. Nie te kolory zamawiał klient! Czy wy kurwa śpicie? Pani Jola dopiero co zwróciła mi uwagę i dyczył się wciąż prezes. Za często ostatnio używa tej kurwy. No ale kurwa weszła ostatnio na salony. Nawet wielkie damy, aktorki, dziennikarki szczycą się tym, że używają plugawego języka. Nasz prezes to taka wielka dama i uważa, że mu z tym do twarzy. A niech tam. Trzy małpy we mnie. Nie mówię, nie widzę, nie słyszę. Z racji stażu to ja rzadko biorę udział w takich akcjach. Nie muszę. Mam czterdzieści parę lat i wiem, cholera jasna, że jestem najstarsza w firmie. Nie przypilnowałam Sławki i czuję się winna jej błędu. Sławka ma nos jak gałka hamulce od karuzeli, bo poryczała się w poczuciu winy jak mała. Kiedyś też tak reagowałam jak ona. Sądziłam, że tak wygląda odpowiedzialność, przejmować się własnymi błędami do łez. Ojca to strasznie wkurzało i powiedział mi kiedyś, że odpowiedzialność to skupienie, rzetelne wykonanie, poświęcenie czemuś maksimum uwagi i wtedy nie potrzeba beczeć. Tak, pryncypialny to on był. Matematyk w systemie zero-jedynkowym. Sławka młoda jest i właśnie bierze w dupę od życia, jakby powiedział tato. Czasem się tak wyrażał i zaraz potem tłumaczył, że u niego w partyzantce tak się mówiło i żeby nie było, że on tak mówi, to tylko cytat.
Pracuję w takiej firmie, jakich tysiące na świecie. Agencja reklamowa Hop Art Media Spółka z o o, czyli eksport, import, aport i raport. Tańczy, śpiewa i stepuje, krawaty wiąże i przerywa ciążę. Robimy za pieniądze wszystko. Wszystko. Nie, nie jesteśmy jednakowoż agencją towarzyską, choć i u nas rządzi pieniądz i młodość. Wszędzie rządzi pieniądz i młodość. Ja też muszę być młoda, bo inaczej jak mam być kreatywna? Nikomu do łba nie przychodzi fakt, że można mieć osiemnaście lat i być psychicznym starcem. Można być na emeryturze i tryskać pomysłowością, być nowoczesnym i kreatywnym. Kiedyś wygłosiłam taki tekst, że sądziłam, powalę wszystkich na kolana. Wielcy tego świata, twórcy wiekopomnych dzieł, które pozostaną na długo w ludzkiej pamięci, to na ogół twórcy z doświadczeniem i życiową mądrością, jakiej nabywa się latami, pracując, obserwując i myśląc. Weźmy na przykład Beksińskiego, Dudę Gracza, Kiliana, Preisnera, Szo... Gosiu, kochanie, odezwał się przy wszystkich prezes. Nasze dzieło ma przetrwać kampanię reklamową, przynieść forsę nam i producentowi. Potem nasze wiekopomne dzieło może sobie iść na śmietnik. Moja błyskotliwa inteligencja już wie, że prezesowi zawsze przyznaje się rację, więc zwarłam kły i patrząc na niego jak na bohatera rzekłam: tak, w naszej branży tworzymy rzeczy o chwilowej wartości. To fakt.